Siemano, jestem obecnie w Tajlandii i mam zapalenie tęczówki i ciała rzęskowego. No może tutaj nie widać teraz, bo jest ciemno w pokoju, ale jest ciemno dlatego, że światło naprawdę kuje mnie w oczy. No i nagrywam ten filmik, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami, może żeby ktoś podzielił się ze mną swoimi doświadczeniami, powiedział, czy znalazł przyczynę powstawania tego zapalenia, ile razy już ono następowało i w sumie czy macie jakieś skuteczne lekarstwo. W Tajlandii zostały mi wypisane następujące lekarstwa. Tutaj co godzina i tutaj jeszcze takie krople 2 razy dziennie. To wszystko. W Polsce przede wszystkim tak samo dawkowane co godzinę. No ale jest to naprawdę bardzo dokuczliwe. Proszę, jeżeli macie jakieś doświadczenie, podzielcie się również ze mną. Będę wdzięczny. Dzięki. I przede wszystkim, jak znaleźć przyczynę powstawania, bo to już drugi raz. Właśnie przyjechaliśmy do szpitala na wizytę moją. Więc tak wygląda szpital. That's how hospital look like in Chiang Mai. Here. Najpierw idziemy się zarejestrować. No i kolejna wizyta u okulisty. Tutaj właśnie odbiera się swoje leki. Nie ma czegoś takiego, że dostaje się receptę i wykupuje się w aptece samemu. <laughs> Musimy utrzymać dystans. Korona. Nagrywam ten materiał, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami. Jest to już to drugi raz, kiedy mam zapalenie spojówek i ciała rzęskowego. Pierwszy raz w Polsce trwało to około miesiąca. Skończyło się na zastrzyku tutaj podspojówkowym. No i rzeczywiście to pomogło i reakcja była bardzo szybka. Teraz w Tajlandii zostały mi przepisane podobne krople, których używałem w Polsce razem z atropiną. Już pokazuję. A to moja dzienna porcja narkotyków.
Narkotyki w życiu są bardzo potrzebne.